Wielu z Was już wie, co zrobi w drugiej turze, a część cały czas się zastanawia. W związku z czym uważam, że mógłbym Wam pomóc podjąć decyzję, co należy zrobić w drugiej turze, tak żebyście mieli większą niż obecnie pewność tego, co należy zrobić. Stąd moja propozycja do dwóch moich byłych już kontrkandydatów, Rafała Trzaskowskiego i Karola Nawrockiego. Waszym zadaniem na najbliższe prawie dwa tygodnie jest przekonanie moich wyborców do tego, że warto oddać głos właśnie na Was. To jest wasza robota, to jest wasze zadanie, to wy powinniście się zastanawiać, jak to najlepiej zrobić. No i pomyślałem, że wam w tym pomogę. W końcu moi wyborcy nie bardzo czerpią informacje z waszych telewizji. Oni telewizji na ogół nie oglądają. Gdyby oglądali, to jest większa szansa, że zagłosowaliby właśnie na was. Nie macie z nimi za bardzo kontaktu, nie docieracie do nich. Natomiast ja mam kontakt z swoimi wyborcami. Moi wyborcy informacje o świecie czerpią głównie z internetu. Mam z nimi kontakt przez moje media społecznościowe. Więc jeżeli chcecie spróbować przekonać moich wyborców do oddania głosu właśnie na was, to was obydwu zapraszam na rozmowę na mój kanał na YouTubie. Z chęcią się z wami spotkam, oczywiście z każdym z osobna i zadam wam sporo pytań po to, żeby moi wyborcy dowiedzieli się trochę więcej od was.